Cześć, w tym odcinku pokażemy Wam rozładunek samochodów oraz pogadamy sobie o cenach i uszkodzeniach, także zapraszam. Pierwszym egzemplarzem niech będzie Audi Q5, wyposażenie Premium Plus, także mamy Virtuala i wiele innych bajerów w środku. Auto jest z 18 roku, no i przebieg jest już dosyć słuszny, ponieważ 120 tysięcy kilometrów około. Natomiast praktycznie tego przebiegu po tym aucie nie widać. Jeżeli zajrzycie sobie do środka, pokażemy Wam to jakoś, mam nadzieję, na przebitkach, bo tu jest strasznie ciasno, no to Audi naprawdę wygląda świeżo, nie ma tu żadnych zadrapań, żadnych uszkodzeń, wszystko pięknie działa, także nie możemy się do niego w żaden sposób przyczepić. Tego przebiegu w tym aucie po prostu nie widać. Audi oczywiście wyposażone też w dach panoramiczny, także w środku może być bardzo ładnie, przestrzennie, jasno, kiedy go otworzycie. No ale uszkodzenie. Uszkodzenie, tak jak widać, zaczyna się na rogu. Auto dostało typowo na koło, do wymiany będzie na pewno zderzak, maska. Zobaczymy, tak niefajnie jest tutaj złamana, może pójść do wymiany, ale to niech się Michał potem wypowie, będziemy to oceniać. Lampa oczywiście również, ponieważ jej po prostu nie ma. Natomiast leży trochę modułów, więc może tutaj jakiś odzysk będzie, nie trzeba będzie płacić kasy za całą kompletną, natomiast zobaczymy. Bardzo często przy takim uszkodzeniu w ogóle w Audi idą też chłodnice, tutaj takie plastiki są i nawet delikatnie ruszony samochód, tutaj to wszystko jest połączone, wtedy potrafi strzelić tam wewnątrz, pomimo że nie widać. Natomiast tu wygląda dobrze. Nie wiem, otworzymy sobie machę, zobaczymy. Natomiast nic tam głębiej złego nie widać. No i błotnik oczywiście, o tu na pewno będzie wymiana, nie ma sensu kompletnie go rzeźbić. Co do koła, wydaje się, że nic tutaj nie jest ruszone, ale to wszystko jeszcze pomierzymy, żeby nie było jaj na geometrii. Może jest minimalnie cofnięte, tak minimalnie. Zobaczymy. Drzwi jedne, drugie, moim zdaniem wymiana. A ty, Kamil? Też wymiana? Też wymiana, no można by się z nimi bawić, ale to po co tonę szpachli na jednak bądź co bądź świeży samochód dawać. Rozsądniej będzie je wymienić na całe. I na tym koniec. Bardzo fajnie, delikatne, uszkodzone Audi. Płyn chłodniczy jest, także z chłodnicami też powinno być ok, niepotrzebnie herezję sieje. Cena takiego samochodu pod dom to już tam gdzieś okolice 70 tysięcy złotych spokojnie ogarniemy. Obok Audi Q3, czyli dla odmiany mniejszy egzemplarz, ale za to świeższy, ponieważ auto z 23 roku, przebieg to jest 50 tysięcy kilometrów, uszkodzone jest z tyłu, do tego zaraz przejdziemy, z przodu tu się nic nie stało, wygląda bardzo ładnie. Audi oczywiście w S-Line.
No i w środku Premium Plus już w nowej wersji, czyli ekran jest zlicowany z deską rozdzielczą. Mamy oczywiście też Virtual Cockpit. Prezentuje się Audi naprawdę ładnie. Brązowe skóry, nie mnie oceniać, natomiast ciekawe zestawienie z tym niebieskim kolorem, więc na pewno takie niestandardowe. Dach panoramiczny również w Audi jest obecny. No i zapraszam Was na tył, zobaczymy sobie, jak to jest uszkodzone. Słuchajcie, Q3 dostała na róg. Cena takiego samochodu z takim uszkodzeniem to jest coś rzędu 90 tysięcy złotych pod dom, tak musicie być przygotowani. Uszkodzenie nie jest mocne, zderzak na pewno do wymiany, natomiast wszystkie czujniki i tak dalej, wszystko się ostało. Dostał tutaj narożnik, trzeba będzie to wyciągnąć. No i mamy tu taką fałdkę, nie, która powstała od tego uszkodzenia. Ona powinna wziąć i zniknąć, kiedy zostanie tak pociągnięte. Nie jest to mocne uszkodzenie, nie jest to groźne uszkodzenie. Żadnej tutaj ćwiary czy innych wynalazków nie ma co się spodziewać. Jest ok. No i tak jak mówię, 9 dych pod dom, tak jak stoi, tak takie auto kosztuje. No na pewno rocznik i wyposażenie tu zrobiły cenę, no bo auto jest mega świeże, nie? Ford Escape, kolejna sztuka, którą zrzuciliśmy z ciężarówki. Słuchajcie, no auto uszkodzone trochę bardziej rozlegle niż standardowo, ponieważ mamy i tył, i przód. Escape, jakby ktoś nie wiedział, odpowiednik naszej Kugi. Z tyłu nie jest źle, mamy klapę do wymiany, mamy do ubrania zderzak, mamy do ubrania wydech, ponieważ go nie ma. No i delikatnie, tak, delikatnie ten pas tylny na pewno jest do naciągnięcia. Cena takiego samochodu pod dom to jest 60 tysięcy złotych, a auto jest praktycznie nowe, bo 24 rok, także bardzo świeży egzemplarz. I przejdźmy sobie do przodu, pokażę Wam, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o środek, no tutaj mega świeżo, no bo nie ma się co innego spodziewać. Przebieg tego samochodu jest znikomy, 57 tysięcy kilometrów, także nie ma tutaj szans, żeby było specjalnie widoczne jakiekolwiek zużycie. Duży wyświetlacz od Forda, także w tych nowych samochodach, nawet tych bardziej podstawowych opcjach wyposażenia już takie coś się znajdzie i naprawdę można się przyjemnie w tym aucie poczuć. W ogóle Ford jako taki, jako marka bardzo dużo oferuje jak na cenę. W sensie te samochody po prostu cena, jakość, cena możliwości są bardzo, bardzo wdzięczne. Escape oczywiście w ST-Line. No i tak, zobaczcie sobie, jak to wygląda z przodu. No będzie oczywiście troszeczkę zabawy z tym pasem, prawdopodobnie najrozsądniejszą decyzją będzie go po prostu wymienić na nowy, nieuderzony. Chłodnice nie wszystkie, ponieważ płyn chłodniczy jest, no i widać, że jedna z nich jest cała, natomiast jedna na pewno jest złamana i będzie trzeba ją wymienić. Dolot jest również niekompletny, natomiast z pozytywnych informacji dwie lampy, których tutaj nie widzicie, one znajdują się w samochodzie, gdzieś tam na przebitkach Wam to pokażemy i wszystko będzie ok. I tylnia lampa również jedna jest, także nie trzeba będzie tego zbyt dużo dokupować. Nie będziemy Escape'a więcej męczyć. Silnik, bo pewnie nie powiedziałem, 1.5 Także można powiedzieć, że mały jak na taką dużą budę, ale tam mocy wystarcza, także nic się tutaj złego nie będzie działo. Słuchajcie, następny egzemplarz Volvo S60 Inscription Platinum, czyli największy pakiet stylistyczny i najlepsze wyposażenie, jakie Volvo wtedy dawało. Auto jest z 17 roku, S60 drugiej generacji. Tutaj, jeżeli chodzi o uszkodzenie, mamy je wyraźnie z przodu. Właściciel już tutaj lampy pozabierał, te lampy są, jedna jest cała zdrowa, druga wymaga lekkiej naprawy, więc pewnie pójdzie do naprawy i to się nam tutaj uratuje. Idealne uszkodzenie przodem, ponieważ ominęło nam belkę i wszystkie elementy wymagające jakichś dużych prac blacharskich. Intercooler również jest nieruszony, naprawdę wszystko tutaj jest dobrze. Poszło to tak, nazwijmy to górą, natomiast nie wymaga zbyt dużej ilości wymiany elementów. Trochę plastików i zderzak, maska, wszystko będzie w porządku. Idąc dalej, zobaczymy sobie środek. Tak jak mówiłem, Platinum Inscription, także dostaniecie tu wszystko. Auto posiada radar, kamery, wszystko co mogło wtedy Volvo posiadać, ten egzemplarz posiada. Maksymalne wyposażenie, fotele z pamięcią oczywiście, szyberdach. No i warto dwa słowa o tych fotelach powiedzieć, ponieważ w S60 drugiej generacji dostaniecie jedne z najwygodniejszych foteli, w jakich ja siedziałem w życiu w samochodach, więc jeżeli ktoś twierdzi, że w Volvo S60 fotele są niewygodne, to prawdopodobnie nie znajdzie nigdy w życiu wygodnego samochodu dla siebie, bo te są po prostu najwygodniejsze. Co do wersji silnikowej, T5, napęd na 4 koła, T5 dwulitrowa, także silnik mega żywotny, praktycznie nie do zdarcia. Jedyne co jest z nim złego, to brzmi, jakby się miał zaraz rozlecieć, natomiast one tak brzmią od nowości do końca świata. Co ciekawe, nie wiemy, czym to Volvo było wcześniej, natomiast skoro stało się już samochodem, no to je naprawimy i właściciel będzie się cieszył naprawdę fajną furą. Co do wiedźmy też nie wiemy, która to zrobiła, która złośnica. Słuchajcie, teraz dla odmiany auto mocniej uszkodzone, czyli BMW X1, natomiast najpierw zajrzymy sobie do środka, ponieważ X1 wyposażona jest genialnie. Mamy tu panoramę i praktycznie wszystko, co BMW wtedy dawało. Mamy duże nawi, wersja poliftowa, auto jest z 19 roku, czyli mamy już te nowsze zegary. Wersja odsilnikowa dwulitrowa, napęd X-Drive oczywiście, to musi być w takim samochodzie praktycznie, ponieważ jednak wtedy jest dużo bezpieczniej i dużo ta jazda jest po prostu bardziej komfortowa. No i słuchajcie, no co można powiedzieć, z zewnątrz czarna fura, czyli pięknie, czyli elegancja, a w środku jasne wnętrze, które będzie nam dawało taki promyczek radości w tym smutnym jak świecie. Idziemy do uszkodzeń, mamy do ubrania przód, ważne rzeczy z przodu, absorber zostawili, całe szczęście, bo jest bardzo drogi, nie jest też naruszony, bo BMK mocno przodem nie dostała. Tu moim zdaniem wszystkie te części pod tytułem lampy, wszystko tu z prawej strony powinno być, natomiast no gdzieś do rzeczoznawcy to pozdejmowali i nie trafiło to do samochodu. Oczywiście nic się po drodze nie zgubiło, no po prostu tego nie było przy zakupie, ale tam zawsze jakaś nadzieja mała była. Nadzieja umiera ostatnia, jak to mówią. Tu wyszło tak. Natomiast Z dobrych rzeczy lampy LEDowe, full LEDy tutaj są z wyposażenia, bo auto, tak jak powiedziałem, jest na fullu. Ze złych rzeczy, no to są najdroższe lampy, jakie mogą być w tym samochodzie i trzeba będzie je kupić. Kierownica powietrza również jest do kupienia cała, bo jest pęknięta. No i zderzak kompletny. To by było na tyle z przodu. Jeszcze tutaj to wzmocnienie, całe to mocowanie jest również do wymiany. Największa zabawa dzieje się tu, bo nie ma koła i nie ma rzeczy, do której można to koło przyczepić. Jakby nic tu nie ma. Dosyć jeden z mocniejszych dzwonów, jakie kupowałem, jeżeli chodzi o na koło, ale jest to dobre uszkodzenie. Ominęło nam podłużnicę, ominęło nam wszystkie newralgiczne elementy. Mamy do wymiany dodatkową chłodnicę, bo jest złamana, poznaczona i widać. Kompletne zawieszenie, czyli zwrotnica, wahacz, amorek, to wszystko tutaj musi trafić nowe, końcówka, drążka, drążek pewnie też. Półoś oczywiście musi się też pojawić. No i postaramy się Wam to pokazać. Tutaj było ryzyko, czy skrzynia żyje, bo no taki zakup na ryzyko, dlatego było turbo tanio, tak? No, poniżej 40 tysięcy pod dom za X1 poliftową to jest jakaś abstrakcja. No tu się udało, natomiast no, podyktowane jest to tym ryzykiem, tak jak zawsze mówię. Miska jest ruszona skrzyni, natomiast no, to jest plastikowy element, także po prostu wymienimy i powinno być git, bo olej tam się delikatnie sączy, no ale to dobrze, bo znaczy, że był, a nawet jeszcze może jest. Więc tą miskę wymienimy i powinno być wszystko git. Wszystkie inne elementy są tutaj nietknięte. Będziemy musieli jeszcze kupić listwę progową, osłonę, no i ze dwa koła, ponieważ jednego nie ma, a jedno jest jeszcze bardzo mocno porysowane. No ale to tyle. Także X1 finalnie, zrobimy Wam o niej materiał, powinna wyjść naprawdę, naprawdę fajnie. Przejdźmy sobie teraz do kolejnego samochodu, czyli Audi A3. O A3 nie będziemy się dużo rozwodzić, ponieważ nie ma tutaj zbyt dużo tematów do obgadania. Słuchajcie, przebieg to jest 130 tysięcy kilometrów, auto jest z 16 roku, oczywiście 2.0 Quattro, czyli tak powinno być. Śladów zużycia jak na taki przebieg praktycznie nie widać. No i uszkodzenie, słuchajcie, no samochód jest tak marginalnie uszkodzony, że tu nie ma co dużo gadać. Tak naprawdę trzeba ten błotnik wymienić na nowy, bo wątpię, żeby ktoś to ratował. Następnie zobaczyć, czy lampa nie ma uszkodzeń, jakichś zaczepów i tak dalej. Wygląda na całą, chociaż trochę się tu majta. Zobaczymy. Być może się okaże, że jest cała i zdrowa i nic nie będziemy musieli robić. Zderzak wypięty jest, ale nigdzie nie widzę, żeby był... Nie, jest dziabnięty tutaj. Dobra. Zderzak bym wymienił też, bo szkoda po prostu takiego delikatnie uszkodzonego samochodu drutować, w jakiś sposób kleić, rzeźbić. Wszystko działa, jeździ, pali, warcy, rycy, cescy, tak? Co do ceny za samochód, 40 parę tysięcy złotych pod dom za tak marginalnie uszkodzone Audi A3, no to <laughs> słuchajcie, jak za darmo. Jak za darmo. No i kolejnym samochodem będzie BMW 3. Natomiast nie zwykłe 3, tylko M340i, czyli naprawdę fajna BMK trójka, ponieważ mamy tu 3-litrową benzynę, jedno z najlepszych silników BMW, jakie aktualnie możecie sobie kupić. 340 koni mocy w lekkiej trójce, no czego chcieć więcej? Petarda. X-Drive oczywiście, także jeździ się bardzo komfortowo, uszkodzenie bardzo delikatne. I tego samochodu szukaliśmy piekielnie długo, z klientem wymieniliśmy chyba 200 maili, jak nie więcej.
Bardzo, że tak powiem, temat się ciągnął w czasie, ponieważ ciężko te auta kupić. 340i, M340i jest czymś, co jest bardzo pożądane, natomiast jest też piekielnie drogie. Bardzo te auta trzymają cenę, Amerykanie nie chcą ich oddawać tanio i też, kurczę, bardzo długo się męczyliśmy, żeby ją kupić w rozsądnych pieniądzach. Ta sztuka jest z 19 roku, ma około tam 50 tysięcy kilometrów przebiegu, no i cena to jest 110 tysięcy pod dom, czyli jeszcze tutaj akcyza i naprawa nam dojdzie. Natomiast no, udało się w końcu, tak? Kto cierpliwy, to i kamień ugotuje. Zobaczmy uszkodzenie. Słuchajcie, tutaj się za dużo nie podziało. Mamy do wymiany lampę, mamy do wymiany błotnik, mamy do wymiany zderzak razem z nadkolem. No i kratką prawą zderzaka przednią, bo jest złamana, natomiast środkowa kratka i lewa będą ok. Koło na pewno jest cofnięte, więc zawieszenia, no liczmy nawet, że komplet. No i to by było praktycznie nic, bo to są pierdoły, gdyby nie to tutaj paskudztwo, czyli mamy do wymiany szybę. No i jak zobaczycie w środku, cały środek mamy odpalony, czyli poduszka kierowcy, poduszki kolanowe pasażera kierowcy, kurtyna prawa, no i deska. To wszystko trzeba będzie wymienić na nowe, natomiast to też robi cenę. Podejrzewam, że gdyby ten środek nie był wystrzelony, to byśmy dalej próbowali to auto kupić i nigdy go nie kupili, bo tak jak mówię, te BM-ki trzymają cenę, dają mnóstwo radości z jazdy i jest to naprawdę fenomenalny samochód po prostu, nie? Szyberdach oczywiście jest, wyposażona BM-czka jest bardzo fajnie, kolor też się zgadza, no czego chcieć więcej? A więcej można chcieć, ponieważ można chcieć coś takiego jak Volvo S60 trójka, czyli jeżeli BMW 3 Wam nie odpowiada, chcecie niskiej akcyzy, chcecie samochód dalej dynamiczny, ale ma być to nie Niemiec, nie Audi, nie BMW, Skodą też pogardzacie, to mamy dla Was S60 generacji trzeciej. To jest auto kupione przez pana Pawła, który w ogóle jest fanem marki. Fanem marki, o czym często mówi, ponieważ posiada Volvo S90, posiada Volvo S62 właśnie i teraz posiada S63. Niemiłosiernie zresztą te poprzednie samochody katuje, szczególnie ta S60, no ma drogę przez mękę, trzeba przyznać, ale to pokazuje, jak dobre to są auta, ponieważ tam się absolutnie nic nie dzieje, nie? Zresztą pan Paweł często, rozmawiając z nami, wspomina o tym, jaki to jest fajny samochód, nie? Przychodzi i na przykład mówi, że no to Volvo to jest jednak Volvo, nie? No i tak, i ma rację. <clears throat> Natomiast podobał mi się zakup tego samochodu, ponieważ był bardzo impulsywny. Znaleźliśmy auto na Kup Teraz i dosłownie po 2 minutach rozmowy zostało auto kupione. Następnie na przykład otrzymaliśmy pytanie, czy auto ma napęd na 4 koła. Tak po zakupie. No czemu nie? Samochód bardzo fajnie uszkodzony, tam na narożnik, zaraz wam to pokażemy. Wyposażony również jest praktycznie na fullu. Mamy head-upa, I wszystkie praktycznie bajery, jakie to Volvo oferuje w S63. Natomiast no znowu, co zrobiło cenę? Co zrobiło tak atrakcyjną cenę, że pan Paweł zdecydował się to kupić natychmiast? No właśnie to, że kokpit jest wystrzelony, czyli znowu mamy poduszki do wymiany, deskę do wymiany, no ale tutaj oczywiście nie ma z tym żadnego najmniejszego problemu. A główne uszkodzenie odbyło się tutaj, na prawy przód i znowu auto dostało na koło, do wymiany zderzak, reflektor, błotnik, kompletne zawieszenie koła, bo tutaj na pewno nie ma co zbierać. No i drzwi. Z fartuchem, no to jak się to wszystko rozbierze, zobaczymy, co będzie. Warto w ogóle zwrócić uwagę, jak odpaliła poducha mocno w Volvo, że tu aż, że tak powiem, przysmażyło nam na szybie, widać cały odcień tego wszystkiego, no i sama szyba również wymaga wymiany. Natomiast cena pod dom takiego egzemplarza S63 generacji na fullu możecie dostać już spokojnie za około 100 tysięcy złotych pod dom. Jeżeli chodzi o tańsze egzemplarze, oczywiście z większym przebiegiem, może parę lat do tyłu, bo to jest 23 rok, auto praktycznie nowe, na pewno się uda nam taniej ogarnąć. Także nic, dawajcie znać, które samochody jeszcze chcecie zobaczyć. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jak mamy okazję i chwilę wolną, to będziemy się starali dla Was dalej nagrywać. No i cóż, piszcie, komentujcie, lajkujcie, dzwońcie, ściągniemy Wam wymarzone samochody. Nara!